Elo, elo, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w śmiesznym odcinku i dzisiaj jesteśmy tutaj z jakimś lamusem, nie znam go, pierwszy raz go na oczy widzę, więc możecie oczywiście wbić do niego do opisu. <laughs> Więc tak, dzisiaj ze mną jest taka osobistość jak Desmerfetka, The Easier i oczywiście ma teraz zamiar zmienić nick na nowy, który nazywa się Defloki. No i po prostu jeżeli będziecie mogli, to wbijcie do opisu, ja mu po odcinku zrobię awatar albo baner, jak będzie chciał. Zobaczymy, jak to ten będzie wyglądało, dogadamy się tam jakoś, ale to nie jest ważne. Tematem odcinka jest The Knife Hunt. Jeżeli ktoś nie wie, o co tu chodzi, to oczywiście powinniście wiedzieć, to nie jest już mój problem, jeżeli nie wiecie. <laughs> Nie no, żartuję, już wam mówię. Chodzi w tym trybie o to, że trzeba znaleźć jakąś lamusiarską kosę i teraz on już ją ma i mnie zaczyna zabijać.
Dokładnie.
No właśnie tak to wygląda. Nie! <laughs> Proszę mnie zostawić. Dobra, do widzenia, nie gadam z panem. Ostatni raz pana widzę, gościu.
Czemu przez szafę przechodzisz?
Ja przez szafę, od kiedy? Gościu. Fajnie grasz na wallu, gościu.
Coś.
No i nigdy mnie nie znajdziesz.
O, druga kosa.
<laughs> Nigdy mnie nie znajdziesz, lamusku. Jesteś za słaby. Znajdziesz mnie kiedyś.
Gdzie ty jest?
Nigdy mnie nie znajdziesz, gościu.
No niedługo na moim kanale będą odcinki, więc
No, mogą być u niego odcinki na kanale. Serdecznie zapraszam oczywiście. Link do opisu macie w opisie, link do opisu macie w opisie, dobry content.
miałem przerwę.
<laughs>
<laughs> Gdzie ty jesteś?
No, no właśnie. Nigdy mnie nie znajdziesz, mówię ci to.
Właśnie cię nie mogę znaleźć.
Znalazłem takiego easter egga.
Tu jest jeszcze pole.
Takiego easter egga znalazłem.
O!
Chłopie, ty mnie nigdy w życiu nie znajdziesz.
O! Słyszałem. Słyszałem to.
Nigdy w życiu mnie nie znajdziesz, gościu. No. Jakiś pazdan pisze, siema, grasz w Garry's Mod. Co? Nie, dostałem prosto w nerkę, chłopie, która mi w gardle ugrzęzła i się udusiłem.
W dachu.
<laughs> I tak właśnie, jak teraz powiedziałem, gadałem na biologii przy jakiejś pani tam. Bardzo serdecznie pozdrawiam tę panią z biologii.
Nieważne jakie.
Pewnie to ogląda, mi się zdaje.
Może.
<laughs> Mi się zdaje, że pewnie to ogląda. Na pewno weszła na ten film specjalnie, żeby zobaczyć.
O nie, zbugowałem się! O, dobra.
Dobra. Idziemy do góry. Dobra, tu nic nie ma. O, tu są jakieś te shulker boxy. Znaczy to... <laughs> Szafki.
Shulker boxy.
<laughs> Szafki.
Siema. O nie, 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 nie.
Siema. Siema. Siema, siema. Ale lamus, ale lamus.
Nie.
Gościu, nie umiesz grać w tą grę. Ale jesteś słaby. Ale ty jesteś słaby, gościu. Jaki to słaby, jak widzicie go? No jakiś niby counterterrorysta. No nie ma takich rzeczy.
Ale ja nic nie zrobiłem.
Jakich? Dobra. Nie gram. Proszę dać na 0 SV cheat, albo masz bana, gościu. Albo masz bana.
O nie!
Gościu.
Ale to nie było no clip.
Nie, co to było?
Ja mam specjalnie zbindowane. No ja mam specjalnie zbindowane takie coś.
Ha, no, ty jesteś zbindowany, gościu. A, <laughs> lamus! <laughs> Lamus!
Zostawcie łapkę. Nie zabije mnie.
Jeżeli zostawicie łapkę pod tym odcinkiem i subskrypcję, to wtedy go nie zabiję, ale oczywiście nie zostawiliście, to go zabijam.
Chyba.
<laughs> Lamus!
No nie.
Lamus! Kompletny...
Musicie to nadrobić, zostawić.
No, gałgan jesteś, tyle. No. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, wiecie co robić. Powiedziałem to 3 minuty temu, więc wiecie, w cudzysłowie 3 minuty temu.
<laughs> No co, no idź.
Odsuń się!
No idź.
Odsuń się, powiedziałem. <laughs> Odsuń się! No, gościu, ale jesteś słaby. Moja jest toaleta tutaj. No nie ma oczywiście, ja mam takiego niefarta zawsze. W toalecie nigdy nie ma. Oczywiście mojego.
Już dwa razy nawet.
Ja mam niefarta. No jesteś słaby, gościu, co ci mam więcej powiedzieć? Jesteś tak słaby jak moja babcia, kiedy została z głowy w kapcia. Ajajaj.
Nie.
Niestety. O! Jest! Łatwo! Łatwo z tobą, gościu. Tak łatwo, że nawet szkoda gadać. Dobra. No oczywiście mam kosę.
Masz kosę?
No mam już teraz. Chodź tu, chodź, chodź. Gdzie ty jesteś? Idę po ciebie. Halo, gdzie ty jesteś? Gościu.
Za tobą.
Co za mną? Ahaha, lamus! Lamus! Nie!
<laughs>
Nie!
Ej, no co jest?
Jaki je fart!
I wygrałem.
No. Co to ma być?
Znaczy w sumie był remis. W sumie remis. Bo jest porównana walka.
Ta. No, ładnie wyglądała waleczka, powiem ci szczerze. Deremis nam wyszedł tutaj w pierwszej derundzie gierki.
Możemy jeszcze jedną w sumie.
No, gramy jeszcze jedną, co ty gadasz? No jeszcze nawet 10 minut odcinka nie ma.
No to czekamy.
Co się dzieje, gościu? No, czekamy, czekamy. Co się dzieje? Proszę mnie wrzucić do tych deterrorystów. Proszę pisać MP Restart, halo. Co pan robi?
Nie wiem, ten CS:GO jest jakiś... Ludzie, jeśli napiszecie w komentarzach, że CS jest lamusiarski, to Neku na pewno...
Lamusiarski.
Bo patrzcie, co się dzieje, no patrzcie.
No.
Nie da się.
No patrzcie, co to ma być. Tak nie można żyć normalnie. To jest po prostu chamstwo w państwie.
Lamusiarskie.
No, co to ma być w ogóle?
To jest jakieś głupie.
No. No, to jest głupie kompletnie. Co się dzieje?
No to kończymy na remisie w takim razie.
No, no to co? No to musimy jakoś przedłużyć odcinek. Poczekajmy. Co by tu zrobić? Nie wiem. Wyjdę do lobby. Coś próbujemy tutaj w lobby pokombinować. Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. No, a, przedstawię mam moją całą szafkę skinów. <laughs> Dobra.
Dawaj.
<laughs> Żartuję, no. Dawaj, dawaj, włączaj szybciej jakąś mapkę szybko. Tutaj łatwo.
Może inną. O, teraz inną.
Dawaj inną szybko. Musimy tutaj to...
Żeby nie było tak łatwo.
No, dawaj, dawaj, włączaj, włączaj.
Drop. Ten lamusiarski jest CS, naprawdę.
No, po prostu nie wiem, jak tak można w ogóle. O, doładuje się, dobra, szybko, szybko lecimy z mapeczką kolejną. Zobaczymy, też będę pierwszy raz na niej grać, to będzie już pewnie trudne, mega trudne. No chyba że łączył tą samą mapę, co kiedyś graliśmy, no to wtedy po prostu będzie...
Tak, tak.
No chyba nie.
Mnie kiedyś na nią zabiłeś. Przegrałem wtedy. Wtedy przegrałem.
No bo jesteś słaby, gościu, nie umiesz grać. No.
No wiem.
Tak to wygląda. Co ci mam więcej powiedzieć?
Neku najlepszy.
No. Widzicie, jaki ten CS jest gałgański? Gramy mapkę, po dwóch rundach oczywiście nie gramy dalej. No tak to działa, nie? Dobra, ja dołączam do kant.
CS sobie wymyślił. O, nie do terrorystów.
Ajaj, dawaj, MPRS-a szybko. Dobra, okej, dobra, lecimy szybko.
Szybciutko. No i
I myk, lecimy. Szybko, szybko.
nic nie było przed chwilą. <laughs>
Dobra. Powiedziałem stój, gościu. To mapę to ja już znam na pamięć, gościu. Dzięki, dzięki za to.
Tu jest tyle kos.
Czekaj, czekaj, jeszcze daj mi chwilę.
Masz kosę?
Nie mam. Kurczę, nie mam kosy.
A ja mam.
Co? <laughs> Lamus!
No nie!
<laughs> I wiem, słyszałem na początku, jak miałeś kosę, podnosiłeś, więc jesteś lamus, powiem ci szczerze.
Ja też miałem kosę.
Lamus! <laughs> Haha. No nieźle się tak gra z takimi lamusami. Myk! Dobra, mamy tutaj jakieś deszawki. Myk, otwieramy, myk, myk, myk. No i oczywiście puste, jak zawsze, jak inaczej. Co ja mam więcej powiedzieć na ten temat? Puste szafki. No pozdro, pozdro. Nie, nie! <laughs> No nie wierzę.
Tym razem ja znalazłem.
Jak tak można grać? Co to ma być, się pytam. Jakiś policjant gałgański, ty, normalnie. Ej, poczekaj, poczekaj chwilę. Stój, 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 stój. No i po co? No. Siu. Chcesz bana? Tak myślałem. Myślałam. <laughs>
Nie chcę.
No, widzisz, jaki słaby jesteś?
Facet czy dziewczyna?
Dobra. Ja idę tutaj. Hmm? O, pusto, pusto.
Nie.
Serio?
Nie.
Serio, masz kosę?
Nie mam właśnie.
Też nie mam.
Dawaj. To jest moja.
Nie! Lamus!
Nie! Wziąłeś ją?
Lamus! Ale jesteś gałgan, gościu, nie umiesz grać w tą grę.
Ja myślałem, że jej nie wziąłeś.
<laughs> Jak jesteś słaby. Ty, wróg smerfetka, mówiłem, że jesteś jakiś słaby, gościu. No i po co marnujesz wabik? <laughs> Nie puszczę cię za żadne skarby.
No nie ma tak, tylko spróbuj coś jeszcze raz tak zrobić, to skończymy grę i będzie twoja sprawa, twoja wina. Oczywiście link do niego macie w opisie, możecie wbić, zasubować i w ogóle inne śmieszne rzeczy z nim zrobić.
Nie. Nie, takiego czegoś to nie.
Możecie na przykład pogilgotać i dać mu suba, więc... <laughs>
Pogilgotać.
Tak, pogilgotać i dać mu suba nagle. Tak wiecie, agresywnie, taki sub. No, no <laughs> taki sub.
Taki, o.
Taki właśnie. Jeżeli klikniecie tutaj też suba, dostaniecie rozgrzeszenie w wyniku kupienia CS-a na wasze konto. Wejdzie następnego dnia CS. Tak to działa, mi się zdaje. Tak to działa.
Nowy dźwięk podobno jest.
No właśnie. O, to o tym nie mówiłem. Jest dźwięk podobno, jeżeli się kliknie lajka, to teraz dodali nowy dźwięk, że na przykład tak bing, bing, taki dźwięk jest, wiecie o co chodzi. Muszę naśladować takie rzeczy. Taki właśnie się...
A jak dzwonisz, to takie din din. Czy ty masz kosę?
Dobra, dobra.
Nie.
<laughs> Lamus, lamus! Chodź, chodź! <laughs> Dobra, widzicie jaki on jest słaby? Patrzcie, jaki to jest...
Nie.
Nie wiem. Ocencie sami w komentarzach.
Dobra, teraz przegrasz.
No, teraz przegram?
Przegrasz teraz.
No.
Przegrasz.
Ty przegrasz. No jeżeli możecie, to napiszcie w komentarzu, kto jest lepszy. A dobra, dam wam tutaj ankietę. Wybierzcie, kto jest lepszy. Ja myślę, że ja jestem lepszy. Nie umiem grać podobno. Patrzcie, jest 2-3. No widzicie, wiedziałem, że...
Wiesz, że przegrasz? <laughs>
<coughs> Dobra, pozdro. Dobra, my wchodzimy do domu. No i...
O!
No chyba nie. <laughs> Dobra, czekaj, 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 czekaj chwilę, dobra, czekaj, czekaj.
<laughs> Ej, patrz, chodź, chodź. Ej, chodź, chodź.
Czekaj. Czekaj chwilę.
Patrz, ja ci pokażę, gdzie ona była.
ZW. ZW. ZW powiedziałem.
Patrz, ona była tutaj na stole. Patrz, tutaj na stole była.
Siema, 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 siema.
Na stole gdzieś.
No nie, nie, nie chciałem tu iść. Czekajcie, nie, on mnie nie zabije, on mnie nie zabije. Proszę, prywatność. <laughs>
<laughs> Łapkę?
Jeżeli zostawicie łapkę, on mnie nie zabije, więc polecam. Nie, ale uciekłem. Widzicie, jaki on jest słaby.
No bo zostawiliście łapkę.
Ta łapencja została zostawiona przez tutaj
Ej, patrz, chodź tu Neko. Neku, chodź tu na górę, patrz, pokażę ci coś.
klientów YouTube'a. No, lamus z ciebie.
Dobra, chodź tu, patrz. Pokażę ci coś. Gdzie ty jesteś?
Haha, już mnie nie ma na tej mapie. SV Cheats. Co?
Wcale cię nie widziałem.
Nie?
Siema.
Nie? Gdzie?
Ej, chodź, pokażę ci, gdzie jest kosa, chodź.
A gdzie ty mnie widziałeś?
Chodź, pokażę ci.
Przecież ja wiem, ja znam wszystkie miejscówki na tej mapie z kosą.
No tak.
Nigdy mnie nie znajdziesz.
Nigdy mnie nie znajdziesz w życiu.
Ta, no jesteś za drzewem, bo ci widziałem, jak przychodziłeś.
Jakim drzewem? Jakim drzewem? <laughs> Co? <laughs>
Tym drzewem.
No.
Dobra.
Więc dobra, jeżeli dotrwaliście do końca, zostawcie łapkę, suba, no i oczywiście dzwoneczek i wbicie do kolegi, jeżeli macie na to oczywiście wystarczający czas. No i dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli wiecie co robić, <laughs> jeżeli wiecie co robić, to wiecie co robić. Dobra, pamiętajcie, że liczy się tylko i wyłącznie śmieszna zabawa i tyle. Dobra, siemanko wszystkim i elo, elo!
Halo. Halo.